Witam serdecznie. Moją rolą na kanale Gazetki i Promocje, poza rzucaniem od czasu do czasu jakimś suchym żartem, jest także zwracanie Państwu uwagi na promocje czy okazje, które tego zwrócenia uwagi są szczególnie warte. Czasem to są niecodzienne okazje, a czasem produkty, które warto mieć lub spróbować. Tak więc tym z Państwa, dla których Dino to sklep najbliższy, pozwolę sobie uwagę zwrócić faktem, że Dino to nie tylko ogromna i atrakcyjna oferta spożywcza, ale także całkiem niezła przemysłowa. I słowa moje nie są absolutnie bez pokrycia, bowiem na przykład teraz w Dino kupić będzie można w bardzo atrakcyjnej cenie proszki do prania Persil. Dodam, że w zasadzie to zarówno proszki, jak i kapsułki. Kapsułki, które zauważyłem, zyskują sobie bardzo szybko miłośników. Persil to jednak nie jedyna znana i lubiana marka dostępna w sklepach Dino. Jak jest ich wiele i w jak bardzo atrakcyjnych cenach, każdy może sprawdzić zarówno tutaj na kanale Gazetki i Promocje, ale przede wszystkim odwiedzając jeden z pobliskich sklepów Dino, do czego serdecznie zapraszam. Zapraszam także do zostania naszym stałym widzem i zasubskrybowania kanału Gazetki i Promocje, gdzie codziennie czekają na nas nowe, atrakcyjne oferty ulubionych sklepów Polaków. Zatem do zobaczenia w Dino i do usłyszenia tutaj.